Wiem, że czasami życie bywa trudne. Czasami czujesz się, jakbyś stał na skraju przepaści, bez sił, by pójść dalej. Wszystko wydaje się szare, jakby nie było już nadziei. Zmagasz się z problemami, które wydają się nie do pokonania, a każdy kolejny dzień przytłacza cię bardziej. Ale pamiętaj jedno. Nie jesteś sam. W tych chwilach nie czujesz się widoczny, ale ja widzę cię, wiem, co czujesz. Nawet w najciemniejszych chwilach moja miłość jest z tobą, silna jak nigdy wcześniej. Wiem, że boisz się, że sięgniesz dna, że nie dasz rady już dłużej walczyć. Ale wierz mi, to właśnie w tych momentach najbardziej pragnę, byś otworzył swoje serce na moją pomoc. Kiedy czujesz, że nie masz sił, właśnie wtedy jestem najbliżej, gotowy, by cię podnieść. Wiedz, że żadne wyzwanie nie jest dla ciebie za trudne. Pamiętacie historię Hioba? Mężczyzny, który stracił wszystko. Zdrowie, majątek, rodzinę. Był bogaty, miał wszystko, co mógłby pragnąć. Ale przyszła burza, która zabrała mu wszystko. Zdrowie? Zostało mu odebrane. Rodzina? Zginęła w tragicznych okolicznościach. Majątek? Stracony. Wszyscy wokół niego mówili: Hiob, nie masz już nic. Bóg cię opuścił, nie masz nadziei. Ale Hiob, mimo tego, że był na skraju załamania, nie poddał się. W swoim cierpieniu mówił: Pan dał, Pan zabrał. Błogosławione imię Pana. Hiob nie użalał się nad sobą, nie szukał winnych. Mimo że wszystko stracił, nie stracił swojej wiary. A w tym była jego siła. To nie był łatwy czas. Hiob mógł poczuć się opuszczony, mógł załamać się, ale nie zrobił tego. On wierzył, że Bóg nie zostawi go w nieszczęściu. To była decyzja wiary, decyzja, którą podejmował codziennie, mimo otaczającego go cierpienia i braku zrozumienia. I choć przez długi czas Hiob nie widział rezultatu swojej wytrwałości, Bóg obdarował go nowym życiem. Po burzy przyszło uzdrowienie, a po ciemnościach nadszedł blask. W końcu Hiob odzyskał zdrowie, a jego życie zostało odbudowane. Został błogosławiony w sposób, który przewyższał wszystko, co stracił. Widzisz, przyjacielu, tak samo jest i z tobą. Przez każdą burzę, przez każdy sztorm w twoim życiu zawsze przyjdzie spokój.
Nawet jeśli teraz czujesz się zrozpaczony, jeśli nie widzisz końca cierpienia, wiedz, że Bóg ma dla ciebie plan. Przetrwasz i to, co teraz wydaje się końcem, będzie początkiem nowego życia, pełnego łaski, pełnego nadziei i pełnego Bożej miłości. Wiara, którą wytrwale pielęgnujesz w swoim sercu, jest twoją siłą. I to ona przeprowadzi cię przez każdą ciemną dolinę, byś ujrzał światło na końcu tunelu. W Ewangelii Mateusza napisano: bo jeśli macie wiarę, jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze, przesuń się stąd tam, i przestanie ona się przesuwać, i nic nie będzie dla was niemożliwe. Te słowa nie są tylko piękną obietnicą, ale wezwaniem do działania. Wiesz, co to oznacza? Nawet jeśli twoja wiara wydaje się mała jak ziarnko gorczycy, to właśnie ona daje ci moc, by stawić czoła największym wyzwaniom. Nie musisz być silny, by dokonać wielkich rzeczy. Nie musisz mieć olbrzymiej wiary. To nie wielkość twojej wiary się liczy, ale jej szczerość i gotowość do zaufania. Jeśli masz choćby najmniejszą wiarę, to masz w sobie potencjał, by przenosić góry. Wystarczy, że uwierzysz, że On jest z tobą i dla ciebie. Zaufaj tej mocy. Każda chwila, w której stawiasz krok do przodu, to zwycięstwo. Nie musisz od razu osiągnąć wszystkiego. Nie musisz być doskonały. To, co liczy się najbardziej, to twoja gotowość do podjęcia kroku. Wiem, że często czujesz, że walczysz ze światem, a czasami może się wydawać, że nie masz już sił, ale nie jesteś sam. Nawet jeśli upadniesz, masz w sobie siłę, by wstać. Pamiętaj, że nie ma nic bardziej wspaniałego niż powrót po upadku. Zaufaj mi. Twoje życie jest pełne piękna, które czeka, by się objawić. Ty też możesz stać się światłem dla innych. Każdy gest dobroci, każdy uśmiech, każda pomocna dłoń to dowód na to, jak wielką moc masz w sobie. Ty możesz stać się inspiracją dla innych, niezależnie od tego, jak trudna jest twoja droga. Nigdy nie rezygnuj. Boska miłość jest większa niż jakiekolwiek przeciwności. Zawsze jest nadzieja, zawsze jest droga. Nawet jeśli nie widzisz jej teraz, ona tam jest, gotowa na ciebie czekać. Zaufaj mi. Nie ma nic, czego nie możesz przezwyciężyć, gdy stawiasz na wiarę, miłość i nadzieję. Pamiętaj, wszystko, co musisz zrobić, to iść naprzód, krok po kroku. Z każdą chwilą jesteś bliżej do celu. Bóg ma dla ciebie plan, plan pełen miłości i spełnienia.
Jeśli czujesz, że te słowa dały Ci nadzieję, zasubskrybuj ten kanał, polub i podziel się z innymi. Bądź częścią tego światła, które rozjaśnia drogę. Pamiętaj, nigdy nie jesteś sam. Amen.